Witam Państwa po przerwie. Ja nazywam się Rodin, jestem wróżbitą. Spędziłem z Państwem dzisiaj całkiem fajny piątek. Spędzę z Państwem jutro całkiem fajną sobotę. O dziewiątej trzydzieści zagoszczę w Państwa, w Państwa domach. O ile mnie wpuścicie do tych domów. <laughs> Powiem tak, i jeżeli mnie będzie du- dużo, to tak jak czasami, czasami mówię, otwieramy szafę, a z szafy wychodzę i mówię, po, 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 proszę o pytanie. <laughs> Zatrzymując się <clears throat> przy tym, co mówiłem, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To jest magia rzucona. E, o tym mówi też Huna bardzo często. Dokładnie o tym mówi Huna. Nie ma nic wspólnego z religią. O tym mówi e, dokładnie o połączeniu niższej jaźni z wyższą. E, mówi dokładnie e, o energii niosącej, mówi o energii cuda, o energii cudu, który się dzieje cały czas, który się odbywa. Ale kiedy? Kiedy wierzymy w to, co widzimy. Kiedy to, to co, w to, co widzimy, w to, co wierzymy, jest przed na, na, naszymi oczami. Jeżeli tak się dzieje, dzieje się cud. Jeżeli nie dzieje się tak, to wyznacznik czegoś wyższego przecieka nas przed, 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 przez palce. Pytacie mnie na spotkaniach, przez telefon, na wizji, na ulicy, co zrobić, żeby być silnym, co zrobić, żeby mieć szczęście w życiu, co zrobić, żeby poczuć ten cud, co zrobić, żeby mieć wiarę, pewność siebie. Każdy z was wie. Żyj w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tylko tyle, nic więcej. Na podstawie tego stworzysz swoje szczęście. Żyj nie na podstawie tego, co ma się stać, nie na podstawie tego, co już było. Ktoś już, tak jak często powtarzam, umarł na tym krzyżu. Ktoś już w imię wiary poświęcił swoje własne życie. My go nie poświęcajmy, my po prostu wierzmy. To się realizuje wszędzie. Tak sobie w przerwie pomyślałem, ale mamy po- połączenie. Halo?
Witam pana, Elżbieta z tej strony.
Witam Pani Elżbieto.
Bardzo się cieszę, że mogę z panem rozmawiać.
Super.
I mam do pana takie trzy pytania.
Mhm.
Pierwsze dotyczy mojej operacji kręgosłupa, która miała być w lipcu i oddala się. Dlaczego i czy jest ona konieczna, bo się bardzo boję. Mogę zadać od razu wszystkie trzy na wszelki wypadek, gdyby po prostu.
Bardzo proszę.
I drugie pytanie, czy ułożę sobie życie osobiste, jestem dwanaście lat sama i ewentualnie, jeśli to kiedy, czy ktoś się pojawi, może coś bliżej, jeśli się pojawi.
Mhm.
I trzecie pytanie, czy poradzę sobie w sferze finansowej?
Dobra, ja, niech pani pozostanie na linii, szybciutko ja pani odpowiem. Pierwsze pytanie, czy o, będzie operacja na kręgosłup?
Tak. Miałam planowaną w lipcu, coś to się oddala.
Proszę pani, będzie operacja. Mężczy, mężczyzna zawoła panią i rzeczywiście taka operacja się odbędzie, będzie, będzie operacją bardzo, bardzo dobrą, aczkolwiek chcę pani powiedzieć, że ja operacji jako takiej nie widzę.
O jest. Mężczyzna.
Ja widzę y, dobrą diagnozę mężczyzny w oparciu na o ewentualną operację, ale, ale będzie, będzie dobrze.
Mhm. O jest.
Natomiast drugie pytanie odnośnie,
Życia osobistego mojego.
czy pani sobie ułoży życie osobiste?
Tak.
Oczywiście w oparciu o mężczyznę.
<laughs> No tak, oczywiście.
<laughs> Powiem pani tak, że my jesteśmy całym złym na tym świecie, a wy nie możecie bez tego zła żyć.
No już jej dwanaście lat to starczy.
No żyję dwanaście lat. No i jak tam? Fajowo? Zakon założyłam?
No nie zupełnie.
No nie zupełnie, dokładnie.
No nie zupełnie. Ale prawie już założyłam zakon tego.
Karty mówią... Dokładnie. Karty mówią, że będzie pani szczęśliwa za pomo- przy pomocy tego mężczyzny.
Oj.
Rzeczywiście na samym początku będzie się pani bała, że, że, że ten związek nie będzie się realizował, ale chcę pani powiedzieć, że nie dość, że pani będzie szczęśliwa, to pani wyjdzie jeszcze za mąż.
Ja?
Tak, proszę pani, bo tu jest zmiana, całkowita zmiana nieodwracalna płaszczyzny. E, także drugie pytanie będzie tak, a trzecie pytanie co tam było?
Mm, czy poradzę sobie w sferze finansowej?
Powiem pani tak, jakaś dotkliwa decyzja z przeszłości e, będzie panią ścigać.
Mhm. Mhm. To znaczy ja wzięłam kredyt dla córki dosyć duży, ale spłaca to córka i mam nadzieję, że nie ja.
No ja, ja mówię, dotkliwa decyzja z przeszłości będzie panią, będzie panią ścigać.
Mhm.
Proszę pani, powiem pani tak.
Oj.
Może być wręcz, bo tu jest lęk o własny dom, ale wszystko dobrze się skończy.
Tak. Oj, oj, oj.
Trzeba będzie powalczyć, nie będzie tak prosto.
Oj, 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 czyli tak źle będzie. I kiedy to będzie mniej więcej?
Trudno mi powiedzieć, nie będzie długo.
Mhm. Niedługo już, tak?
No to były trzy pytania, to jest czwarte.
<laughs> Nie, ale jeszcze coś, coś bliżej o tym panu.
Co nie? Uzgodniliśmy coś? Dobranoc. Wszystkiego dobrego.
Ojej, coś bliżej. Dziękuję.
Dobranoc.
Dobranoc.
Zero. A już numerów nie będę podawał.
Zatrzymując się przy tym, co mówię. To oznacza, że jeśli coś widzimy, jeśli coś jest przed naszymi oczami, to określmy to. Tak jak pani określa, tyle lat jest, załóżmy, sama. Można ułożyć się z samotnością. Można ułożyć się też z własnym lękiem. Można ułożyć się z własną niezaradnością. Można ułożyć się, tak jak układa nas system, że jesteśmy takimi małymi robaczkami. Możemy czuć się takim małym robaczkiem, który chodzi do pracy, przychodzi, śpi, je i właściwie wegetuje przez to życie. Możemy ułożyć się. Możemy też w skraju ducha cierpieć. <laughs> Tylko po co? Nie przyszliśmy na ten świat, żeby cierpieć. Przyszliśmy na ten świat, żeby być szczęśliwi. Nie przyszliśmy na ten świat, żeby nie mieć wiary. Jeśli wiara jest w tobie, wybuduj. Nie, nie trzeba dużo. Zobacz, jeżeli coś się nie podoba, zmieniaj. Uwierz, że jest możliwe, a stanie, stanie się cudem. Tylko dwie rzeczy. I zaklęcie największe, o które mnie pytacie, jakiej magii trzeba użyć? Co, czego trzeba użyć w życiu, żeby tak fajnie sobie żyć, żeby, żeby śmiać się do ludzi, żeby kochać ludzi, żeby, żeby być z ludźmi, żeby tworzyć te, te życie. Proste. Trzeba prostej magii. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tylko tego, to co widzisz, w to wierzysz i to się realizuje. Jeżeli to, co widzisz, nie jest twoje, to nie jest twoje życie. Być może przez jakiś czas żyłaś albo żyłeś nie w swoim życiu. Być może to życie nie do końca się dobrze realizowało. Dla innych się realizuje, tobie się nie realizowało. Przecież nie jesteś ani głupsza, ani gorsza, ani, ani, ani coś w tym rodzaju. Ale tak nie musi być wiecznie. W twojej klatce piersiowej puka takie samo serce jak moje. Ja się śmieję. Ty też możesz się śmiać. Ja będę się jutro śmiał. Dziś wieczorem będę się śmiał. Ja się często uśmiecham. Ja się uśmiecham sam do siebie. Ja się uśmiecham do swoich własnych myśli. Czasami potrafię się roześmiać na głos do swoich własnych myśli. Wygląda to trochę dziwnie, ale, ale tak rzeczywiście jest. Mnie szkoda każdej chwili, każdej sekundy, każdego dnia. Dlaczego szkoda? Ech.
Wyobraźcie sobie, że taki dzień to taki ostatnia czekoladeczka, która gdzieś jest schowana na czarną godzinę. Wyjmujemy tą czekoladkę i przyglądamy się jej. My ją jeszcze nie, nie jemy. Ona jest jeszcze czymś, no właśnie. I wtedy następuje ta właśnie chwila, która jest zamknięta pomiędzy ustami a brzegiem pucharu, w której należy żyć. Ta czekoladka jest prawdą, którą zaraz z przyjemnością będziecie jedli. I tą prawdą należy się kierować. Jutro będziemy szukali takiej prawdy w kartach. Jutro o dziewiątej trzydzieści będę z Państwem rozmawiał. Codziennie rozmawiam z Państwem na linii, możecie Państwo dzwonić. Gdzieś tam zawsze można mnie w jakiś sposób, w jakiś sposób odnaleźć. Możemy sobie pogadać. Słowa, które są w Was, nawet jeżeli będą tysiąc razy powtarzane, wewnątrz Was samych, my ich nie słyszymy. Wy też, one nie są prawdziwe. Mentalny świat, wewnętrzny wasz świat, wewnętrzna wasza katedra, jeżeli jest wypełniona słowami, to ona jest wypełniona słowami, które są martwe, one się będą obijać od tych ścian. Słowa wypowiadane do drugiego człowieka są słowami prawdziwymi, one żyją. Szukajmy takich słów, wypowiadajmy te słowa i pamiętajmy, nie marudźmy. Marudzenie ściąga tylko marudzenie. Nie uwarunkujmy tego, bo diabeł warunkuje coś złego. Wy bądźcie pewni siebie, bądźcie pewni swojej wiary. Tu nie ma prób. Dziś już nie ten czas. A przyjdzie być może kiedyś ten czas, że za każdą złą myśl będziecie się wstydzić, każda zła myśl będzie wam uwierać. Bądźcie szczęśliwi. Dlaczego? Właściwie bez powodu. Na dziś to już wszystko. Żegnam powoli się z Państwem. Dzisiejszy program prowadził Wróżbita Rodin. Zapraszam na jutro na dziewiątą trzydzieści. Bardzo, bardzo serdecznie. Dobranoc Państwu.